Na wielu odcinkach dróg publicznych w Polsce panuje chaos informacyjny związany z ich oznakowaniem. Źle ustawione, nieczytelne lub uszkodzone znaki wprowadzają w błąd i budzą obawy dotyczące bezpieczeństwa zarówno kierujących pojazdami, jak i pieszych. System zarządzania ruchem w naszym kraju jest rozproszony. Zajmuje się nim aż trzysta trzydzieści jeden organów. Generalny dyrektor dróg krajowych i autostrad odpowiada za autostrady, drogi krajowe i ekspresowe, szesnastu marszałków województw za drogi wojewódzkie, a trzystu czternastu starostów za drogi powiatowe i gminne. Z kolei nadzór nad zarządzaniem ruchem sprawuje minister właściwy do spraw transportu na drogach krajowych, a szesnastu wojewodów na drogach wojewódzkich, powiatowych i gminnych. Tak rozproszony system zarządzania ruchem nie działa efektywnie i wpływa negatywnie na poziom bezpieczeństwa ruchu drogowego, który odbiega od średniej europejskiej. Potwierdzają to statystyki. W Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano pięćdziesiąt dwa wypadki na milion mieszkańców, co daje nam dwudzieste trzecie miejsce w Europie. Dla porównania w Szwecji w tym samym roku było jedynie dwadzieścia jeden wypadków na milion mieszkańców. Wyniki kontroli N I K pokazały, że żaden ze skontrolowanych podmiotów nie realizował w pełni prawidłowo zadań w zakresie oznakowania dróg publicznych. Przypadki niezgodności wprowadzanych projektów oznakowań z przepisami prawa wystąpiły na sześćdziesięciu trzech procentach kontrolowanych odcinków dróg. Z kolei na niemal połowie badanych odcinków dróg umieszczano znaki, których nie ujęto w zatwierdzonych projektach organizacji ruchu.